Jakie ćwiczenia wybrać, żebyś w końcu widział progres na swoich plecach? Pokażę Ci 5 ćwiczeń, które wystarczą w treningu pleców. Wiosłowanie sztangą, czyli ćwiczenie, które zaangażuje całe Twoje plecy wraz z prostownikami. I patrząc na technikę większości osób na siłowni, to to ćwiczenie będzie angażowało najbardziej czworoboczny grzbietu. Podciąganie. Również jedno z topowych ćwiczeń na plecy, które dodatkowo będzie angażowało naszą grupę mięśni obłych. W zależności również od ustawienia czy ewentualnie wstępnego zmęczenia, również będziemy mogli zaangażować bardzo mocno nasz najszerszy grzbietu. Czy wcześniej wspomniane obłe. Ściąganie wyciągu w oparciu o ławkę. Tutaj możemy mocno wyizolować nasz najszerszy grzbietu. Lubi on pracować do kąta 120 stopni, więc to ćwiczenie ułatwi nam tutaj tą pracę. Zaprzesz się mocno ręką i się nie wyjebiesz. Szerokie przeciąganie drążka zapewni Ci pracę czworobocznego grzbietu. Jest to ćwiczenie na wyciągu, więc zapewni Ci mniejsze zmęczenie niż nasze wiosłowanie. Wiosłowanie hantelkiem. Kolejna praca jednostronna, gdzie możemy nakierować naszą pracę na najszerszy grzbietu albo czworoboczny. A w linku w opisie mojego profilu znajdziesz więcej informacji o planie treningowym, który dla Ciebie mogę ułożyć.